Dzień dobry Państwu. Mam jedno pytanie. Czym jest język międzynarodowy? Chyba dużo ludzi myśli, że to jest język angielski. Teraz angielski jest używany prawie wszędzie, na całym świecie. Zwłaszcza kiedy ludzie, którzy używają innego języka, spotkają się i rozmawiają w podróży lub w pracy na przykład. Dlatego ja tak sądzę. Dla ludzi, którzy pracują w obcych krajach, znajomość angielskiego jest na pewno potrzebna. Tak jak język angielski funkcjonuje jako język międzynarodowy. I dużo ludzi myśli, że to jest zwykła sytuacja. Ale ja nie zgadzam się z taką opinią. Oczywiście mam argumenty. Język angielski jest językiem ojczystym dla pewnej grupy ludzi. I też są ludzie, którzy mówią innymi językami ojczystymi. Gdyby angielski był językiem międzynarodowym, taka sytuacja jest nierówna, bo tylko kilka ludzi muszą się uczyć angielskiego i kilka nie. Dlaczego musimy mieć taką sytuację? Tak. Co jest najlepszym sposobem dla komunikacji? Niestety nie wiem, jaki jest najlepszy. Ale myślę, że używanie innego języka jest lepsze. Ja myślę, że używanie Esperanto to lepsze.
Jak Państwo znają, Esperanto było stworzone jako język komunikacji. Natomiast dużo ludzi stwierdza, że jest kilka problemów w tym języku. Na przykład w Esperancie jest dużo wyrazów z innych języków europejskich. Niektórzy ludzie myślą, że ten problem stwarza sytuację, że Europejczycy mogą się nauczyć Esperanto łatwiej niż inni. Dlatego teraz Esperanto nie jest używane. Tak dlaczego ja polecam Esperanto? Bo ja znam kilka zalet używania tego języka. Po pierwsze, na świecie nie ma ludzi, którzy mówią Esperanto jako języka ojczystego, czyli wszyscy całego świata muszą się nauczyć mniej więcej tak samo. Nie ma wyjątków i dlatego wszyscy są równi. Z drugiej strony można znaleźć inny dobry punkt. Powiedziałem, że chyba Europejczycy mogą się nauczyć Esperanto łatwiej niż inni. Jednak to też znaczy, że Esperanto może rozprzestrzenić się bardzo łatwo po całej Europie. We współczesnym świecie funkcjonują jako serce świata Europa i Ameryka. Sądzę, że gdyby jeden język rozprzestrzenił się na całej Europie, potem on zostałby używany na całym świecie bardzo szybko. Cokolwiek ważnego w Europie, czyli w sercu świata, ma wielki wpływ na całym świecie. Dlatego ten fakt, że Europejczycy mogą się nauczyć Esperanto łatwiej, też ma dobrą stronę. Używanie jednego języka dla komunikacji jest bardzo dobre. Natomiast taki język musi być językiem, którego wszyscy na całym świecie muszą się nauczyć równo. Dzisiaj polecam Państwu Esperanto. Dziękuję bardzo.